Raz jeszcze serdecznie widzę, że już tylko połowa została. Jak wchodziłem na salę, było zdecydowanie więcej ludzi. Ja naprawdę postaram się zmieścić w dziesięciu minutach. Muszę nawiązać do tego, co koleżanki z mBanku pokazały, jak usłyszałem, jak tak do siebie mówicie, kochanie, koteczku. Zacząłem się, zacząłem się zastanawiać, czy nie zrobiłem źle, jak headhunterzy z banków do mnie przychodzą i proponują mi pracę, bo u nas są same, jak to śpiewa Maria Peszek, kobiety, pistolety i, i generalnie ja sam prowadzę tego bloga tak naprawdę, bo nikt na to nie ma czasu. Wszyscy są tak zajęci, wszyscy nie mają czasu tak naprawdę, więc jak gdyby to był mój koncept, ale dzisiaj rozwija się to ciągle w tym kierunku, że tak naprawdę jestem sam odpowiedzialny za jego prowadzenie. Tak informacyjnie tylko chciałem powiedzieć, że jest osoba, która pełni charakter takiego administratora, który pomaga mi od tej strony technicznej. Jeszcze tutaj ktoś tam wspominał o terminach, to warto wspomnieć mój blog. Mogę nazwać się prekursorem w branży telco, ponieważ mój blog, blog powstał w dwa tysiące siódmym roku. Był absolutnie okropny. Pamiętam, jak kiedyś ty pisałeś, że to jest taki czarny koń i warto na niego zwrócić uwagę. No tak, ale byli tam tacy panowie w jury, którzy lubią fajne grafiki, enginy i poza tym jednego z tego panów, jednemu z tych panów podziękowałem do tego, za ten engine. Dlatego to, to, co wam powiedziałem, wszędzie każdy ktoś ma jakiś układ, dlatego ja nie startuję w konkursach, gdzie eksperci decydują, tylko prawdziwi ludzie, bo robimy to dla was. I teraz y, y, dwa słowa, skąd, skąd w ogóle, słuchajcie, wymyśliłem blog. Tak naprawdę ja jestem rzecznikiem prasowym, nigdy niczego innego nie robiłem. Pracowałem kiedyś w sklepie zoologicznym na studiach i roznosiłem rachunki za, za gaz, co było traumatycznym doświadczeniem, bo wszyscy uważali, że są takie wysokie z powodu mojej osoby. Y, ale dlaczego wymyśliłem blog? Blog wymyśliłem dlatego, słuchajcie, że po prostu potrzebowałem czegoś takiego w dzisiejszych czasach. Potrzebowałem takiego naprawdę właśnie takiego fajnego narzędzia do rozmowy z dziennikarzami. Bo część tutaj z was studiuje dziennikarstwo, nie wiem, czy jesteście na specjalizacji tej dziennikarskiej, czy specjalizacji P R-owej, ale pamiętajcie, dziennikarze tak naprawdę swojego warsztatu od wielu lat nie zmieniają, a w dzisiejszym czasie trzeba reagować szybko. Bardzo dobry przykład z dzisiaj, nie wiem, czy ktoś czytał Gazetę Wyborczą, na drugiej stronie jest negatywny tekst e, dotyczący Playa, między innymi też, sytuacji, która rzeczywiście miała miejsce, ale to, co dziennikarz wybrał z mojego długiego mailu, którego, w którym odpowiadałem, wybrał dosłownie jedno zdanie, więc ja, mając blog, mając czytelników na tym blogu, wiedząc, że czytają go inni dziennikarze, mogłem dosłownie po dziesięciu czy po piętnastu minutach, jak tylko przeczytałem ten tekst, zareagować. I to jest właśnie chyba to, co lubię w tym blogu najbardziej, to znaczy to jest bardzo elastyczne narzędzie. Zaraz wam pokażę liczby. My bardzo intensywnie wykorzystujemy blog. My, dla nas, jak tutaj patrzyłem na liczbę na przykład u, u Karola, dwa wpisy tygodniowo. U nas średnia jest dwa razy dwa wpisy dziennie. Cały czas coś się dzieje. Tak naprawdę w Polsce nie przyjął się mikroblogging, bo ja na przykład uważam, sorry chłopaki, ale to, co robicie teraz na, na, na Facebooku, jest trochę męczące dla człowieka. To znaczy teraz pewnie wpisaliście, a teraz gruszka nawija. No i ale co to kogo interesuje? Tak naprawdę tu są, liczą się ludzie, którzy to oglądają. Dlatego ja mikroblogingu takiego na przykład jak w Stanach się przyjął strasznie, nie uznaję, nie rozumiem tego.
Dobry przykład wam podam. Kiedyś niedawno byłem w Nowym Jorku i poszedłem sobie, bo śniadanie było fatalne w tym hotelu, więc wyszedłem sobie obok do takiego deli, jak ktoś był w Stanach, to wie, co to jest. Stoi jakiś taki Meksykaniec, nie wiadomo co robi, kawę, krzyczy coś tam, coś tam. Ja e, zamówiłem sobie kanapkę, tylko mówię mu, człowieku, tylko chcę jeden plasterek żółtego sera i jeden plasterek szynki, bo on mi dawał tych plasterków szynki dziesięć i dziesięć e, plasterków sera. I siedzę, jem sobie tą kanapkę, piję tą kawę i patrzę, follow us on Twitter. I tak się zastanawiałem, co ten punkt z dwoma stolikami i tak dalej napisze na tym Twitterze. No tak, odwiedził nas dzisiaj idiota z Holland, no bo dla niego Holland, Holland to wszystko jedno. I nie chciał normalnej, normalnego sandwicha, tylko chciał jakieś jedną, jedną, jeden plasterek szynki, jeden plasterek sera. Ja zarobiłem na tym, w ogóle wariat. No, nie potrafię sobie wyobrazić niczego innego sensownego, co ten człowiek na tym Twitterze mógłby robić. Dlatego w Polsce generalnie Twitter się średnio przyjął. Na pewno są osoby, które to wykorzystują, ale nie jest to takie wariactwo jak na świecie. Dlatego też blog nasz łączy trochę te, te, te rzeczy. Jest, jest to jedno, jedno narzędzie. Do kolegi z Orange'a, mam tu sentyment, bo pracowałem też w Orange'u, ale kolegi jeszcze wtedy nie było w biurze prasowym. Słuchajcie, to jest marketing. To wszystko jest marketing. To, że tutaj dzisiaj stoję, że przyjechałem do was, to jest marketing. Że stoję w tej koszulce, jest marketing. To, że rozdajemy, to, to jest jak... I, i, i niestety taka jest prawda. I tylko tak naprawdę e, przejdźmy może... A, nie jest... Zobaczmy, zobaczmy. E, tylko tak naprawdę pomyślałem sobie wtedy, w tym dwa tysiące siódmym roku, że tak naprawdę ten marketing muszę naprawdę tak pokazać, jak mówiła Katrin tutaj. Muszę dostosować język. Nie mogę mówić językiem komunikatów prasowych, tylko muszę mówić takim językiem, jak ja mówię. I tak popełniam błędy, moje teksty nie są dopracowane stylistycznie czasem, czasem brakuje przecinka. Ma, mało tego, pewnie ze dwa razy zdarzyło mi się nawet błąd ortograficzny to popełnić. W emocjach, pisząc coś na przykład późnym wieczorem, kiedy moja żona krzyczy z łóżka, żebym wracał właśnie do tego łóżka. E, ale, ale, e, bo moja żona nienawidzi w ogóle, generalnie moja żona nienawidzi bloga, nienawidzi Facebooka i w ogóle dla niej to jest czarna magia i ważne, że mnie tutaj dzisiaj puściła. No w każdym razie e, nie, nie chcemy być, nie chcemy być nudni, korporacyjni, sztuczni, tacy nieautentyczni.
Marcin, pocieszę się, nie tylko twoje.
Po prostu ja wiem, że na przykład w, w, na banku nie można takiego headera zrobić, jak tutaj jest. To jest header zrobiony, to jest ta grafika, którą wykorzystaliśmy w okresie około halloweenowym. To jestem ja i moje koleżanki z działu, Asia i, i Ewa. Ewa e, powiedziała, że, że, że jak jej syn zobaczył to zdjęcie, to się przestraszył i zaczął płakać. E, e, to jest, jak, jak my się dostosowujemy za każdym razem, jesteśmy bardzo, bardzo elastyczni. Właśnie to jest fajne w blogu, że blog jest naprawdę, w przypadku naszej firmy, w przypadku Playa, jest bardzo, bardzo elastyczny. Eee, I wszystko to, co robimy, zapewniam was, wszystko to, co robimy, jest elementem bardzo dobrze przemyślanej strategii. To nie jest to, że ja mam taki temperament na przykład, dlatego chodzę, nie chodzę w garniturze, w marynarce, tylko chodzę w t-shirtach i jak widzicie w T V N-ie na przykład, gdybyście kiedyś zobaczyli jakiś wywiad ze mną, ja nie ubieram garnituru i tak dalej. To jest element budowania wizerunku, taką marką chcemy być, chcemy być taką marką autentyczną. Moja babcia kiedyś mi powiedziała, że jak występuję w telewizji, to powinienem się o, ostrzyc, ogolić i, i w ogóle jakoś lepiej się ubrać. Jak się zapytałem mojej babci, czy babciu, ty w ogóle wiesz, o czym ja mówiłem? Oczywiście to już nie miało żadnego znaczenia. Ale ostatnio zobaczyłem rzecznika lotniska Heathrow i on gorzej wygląda ode mnie. On, więc nie jest jeszcze tak źle. Teraz kilka liczb. Jak się wszyscy chwalą liczbami, to ja się muszę pochwalić, bo po prostu liczby są dla mnie kolosalne, są wielkim sukcesem do tego, że serwery, które wynajmujemy, nie przewidują w ogóle takiego ruchu i mieliśmy już dwie razy wpadki, kiedy blog zniknął i oczywiście natychmiast miałem mnóstwo es em esów i telefonów. Zobaczcie, liczba unikalnych userów waha się między sto dwadzieścia a sto pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, to jest, to jest średnia miesięczna. sto dwadzieścia tysięcy to jest spadek w okresie świątecznym, gdzie nie pisałem, gdzie naprawdę postanowiłem trochę odpocząć, co było trudne. sto pięćdziesiąt tysięcy to jest taki szczytowy okres, listopad, grudzień. I zwróćcie uwagę, to jest jeden blog. Ja celowo nie dzieliłem tego na kategorie, nie, nie, nie kombinuję. To jest po prostu jeden wielki ciąg dokument, informacji i każdy tak naprawdę szuka tego, co chce. Tak naprawdę ja próbowałem tak kombinować coś tak naprawdę. Próbowałem, a zrobię wideoblog, a zrobię coś tam właśnie takiego, ale ludzie mówią, nie stary, nie, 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 nie rób tego. My chcemy czytać po prostu, my chcemy czytać konkretnie. Coś nas nie interesuje, ja sobie w R S S-ie na to nie wejdę, ale jak mnie coś interesuje, to, to, to wejdę. Liczba komentarzy od, od stycznia dwa tysiące dziewiątego, bo wtedy zrobiliśmy taką fajną platformę, już wyszliśmy z tego dziadostwa, to jest czterdzieści dwa tysiące, więc zobaczcie, jest bardzo dużo, ale aczkolwiek gratuluję Karolowi, ja tysiąc komentarzy nie miałem jeszcze, ale prędzej czy później ee, to się stanie. To kolejny, to kolejny, to są moje nogi, przepraszam, tutaj estetów, no trudno, taki jestem. W każdym razie te, to się pokazywało po dwudziestej drugiej, były, rotowały dwa, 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 dwa zdjęcia, no, zaraz zobaczcie to, to, które było na górze, ale tak naprawdę to, to też, co wydaje mi się jeszcze nikt tutaj nie powiedział i jak nie chcę, nie chcę przewidywać przyszłości, ale prędzej czy później to się stanie, a my już to dzisiaj robimy, łączymy bardzo intensywnie w ogóle, blog jest wpisany w całą strategię social media. To nie jest tylko po prostu blog dla swojego blogu, ale kiedy, jeżeli ktoś jest fanem Play na Facebooku, widzicie, że bardzo często wykorzystujemy te narzędzia i lada moment wykorzystamy, będziemy wykorzystywać kolejne narzędzie jeszcze, które będzie zintegrowane. Więc wszystko to, co robimy tak naprawdę w social media, kręci się wokół tego samego i wykorzystujemy potencjał po prostu, na przykład jeżeli chcemy, żeby ludzie oczywiście przeczytali, a na Facebooku można napisać tylko kilka, jakieś kilka zdań tak naprawdę, odsyłamy ich do blogu i to też na pewno miało wpływ na zdecydowany wzrost wzrost liczby czytelników. Tak a propos Facebooka, to w ogóle powinniśmy teraz tworzyć szampana. Właśnie w tym momencie Play przekracza, przekracza sto tysięcy fanów, co jest wielkim sukcesem. Ja też odpowiadam za, za, za Play Facebook i dużo wpisów, które tam się pojawiają, są mojego autorstwa i też jestem często za nie krytykowany. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak ludzie reagują. Ja, ja, ja chciałem tutaj taki zrobić slajd, z, wymieniając, jak ludzie mnie nazywają, ale, ale od, to takie oszu-, jestem oszustem, to takie jest takie banalne, ale ostatnio na przykład urbanem telekomunikacji mnie nazwano na przykład. Co uważam, że, co uważam, że, że fajne i niestety ten, ten chłopak albo dziewczyna, która to napisała, niestety podała fałszywy adres mailowy, bo chciałem po prostu podziękować, za, znaczy na, dać nagrodę, bo uważam to fajnie, no tak naprawdę yy, u nas jest, u nas jest bardzo dużo komentarzy i nie ukrywam, jest dużo komentarzy krytycznych. Ludzie, to co mówił Karol, ludzie mają taką potrzebę w środku, że zarówno u nas, jak i Wojtka Jabłczyńskiego, jak i na każdym innym blogu ludzie lubią sobie ponarzekać, lubią podokuczać, lubią powbijać szpilki. Pamiętajcie, że ja tutaj stoję z mikrofonem, a z drugiej strony jest sto tysięcy ludzi na przykład. Są anonimowi, ja ich nie znam. Oni mogą łatwo skrytykować. Ja trochę się czas, czasem tym przejmuję, trochę zresztą Karol też, czas, patrzę na, czasem na Facebooku, jak staramy się w niedzielę komuś coś pomagać, wyjaśniać, ale tak to już jest, dzisiejsze takie są me-, dzisiaj tak wyglądają media, dzisiaj tak naprawdę nie ma czasu tak jak kiedyś. Kiedyś pamiętam, jak pracowałem jeszcze właśnie w grupie T P, czy wcześniej w ogóle, no to pisał dziennikarz, okej, mieliśmy tam dwadzieścia cztery godziny na odpowiedź, wszystko było okej, ale dzisiaj tak naprawdę potencjalnie każdy z was jest trochę dziennikarzem. Dzisiaj to dziennikarstwo społeczne się bardzo rozwija i dzisiaj tak naprawdę wyobraźcie sobie, jak jest sto tysięcy ludzi e, e, na tym fanpage'u Playa na Facebooku i ktokolwiek z was napisze po prostu e, Play na przykład oszukał mnie albo cokolwiek złego zrobił, de facto jest duża szansa, że przeczyta was kilkadziesiąt tysięcy ludzi, czyli tyle, co na przykład czyta, czytuje przeciętnie jakieś lokalne pismo. Za jakiś czas ta liczba jeszcze będzie rosła i tak naprawdę wasze dotarcie będzie jeszcze większe, więc tak naprawdę dzisiaj my musimy patrzeć na każdą osobę i traktować ją tak naprawdę de facto tak samo jak dziennikarza. No i tak jak właśnie to już zacząłem mówić o tym, jesteśmy na pierwszej linii, czyli tak naprawdę mm, to, z czego nie do końca jestem zadowolony, ale to, ale to nad tym pracujemy, to jest to, że bardzo dużo ludzi zaczęło postrzegać mnie jako, jako takiego cudotwórca, cudotwórcę w relacjach z firmą. To znaczy ja przez to, że jestem wystawiony na tą pierwszą linię, no to jak ktoś ma problem z Playem, no to wiadomo, że można do niego, do mnie napisać. Zresztą ja sam proponowałem to w takich sytuacjach ekstremalnych, ale ludzie zaczynają po prostu pisać w, z absurdalnymi sprawami. Jakiś taki, taką anegdotę wam powiem. Ostatnio na moim prywatnym profilu Facebooka wrzuciłem jakąś tam grę.
Tak mam prywatne życie, wyobraźcie sobie, grywam czasem na PlayStation i dostałem od, od żony super, super grę, nie mam niestety czasu na nią grać, ale zacząłem na nią grać. No i napisałem, podzieliłem się z moimi znajomymi, się podzieliłem, hej, słuchajcie, bo moi znajomi niektórzy też grywają. O, gram w Call of Duty, super gra w ogóle i tak dalej. No i co się stało? Niedługo, nie minęło kilkanaście sekund, jak dostałem takiego maila, przepraszam was, za, za, nie będę przeklinał, ale to gdzie będę pisał, to są mocne słowa. Ty, pi, zamiast się pi, to zrób coś, żeby Play dwadzieścia cztery zaczął działać. I to był stosunek właśnie do tego, że ja napisałem, że sobie teraz gram, a to była sobota dwudziesta druga. No ludzie, no ale tak, tak to jest to, co wam wcześniej powiedziałem. Tak naprawdę jest ileś tam ludzi, którzy no, mają swoje interesy. Ja doskonale rozumiem tego klienta, jego frustrację, ale no niestety, yy, no niestety zmusza nas to, tak jak Karol powiedział, do pracy dwadzieścia cztery godziny, co nie jest niestety, co nie jest niestety dobre, fajne, wygodne i szczególne, szczególnie dobre dla jakiegoś życia prywatnego, dla rodziny. To, to jest góra tego, tego headera, gdzie moje nogi było widać. E, tutaj powtórzę, no, my staramy się jednak e, wchodzić w jakąś dyskusję z tymi naszymi userami. E, czasem, e, czasem to się udaje, czasem jesteśmy w stanie odpowiedzieć, czasem bardzo często jesteśmy w stanie pomóc, ale nie zawsze. Ja mam wrażenie, że, że, że są tacy, tacy czytelnicy mojego bloga, którzy po prostu, nie wiem, czy im ktoś płaci, czy nie, ale, ale na pewno nienawidzą Playa, mnie i w ogóle wszystkiego, co tam robimy. I bez względu na to, co bym robił, to oni dalej będą swoje, swoje, swoje robić. E, mam takiego użytkownika, którego wymienię, odchodzi cztery, bo jak wiecie, kiedyś był taki program nadchodzi cztery, jak Play wchodzi na rynek, on jest nadchodzi cztery. I ja jeden raz w życiu, w swojej karierze powiedziałem do klienta, że kliencie, proszę odejdź z Play. Ja zapłacę twoją karę, ja ze swoich pieniędzy zapłacę, nie wiem, tysiąc czy tam pięćset złotych za rozwiązanie wcześniejszej umowy, tylko skoro ci się tak nie podoba, skoro ci jest tak beznadziejnie, skoro cokolwiek ja nie napiszę, to, to i ty i tak skrytykujesz. Ten człowiek na przykład skrytykował, cześć, skrytykował na przykład, słuchajcie, i tak jak wpisałem, że dostaliśmy tę nagrodę. Oczywiście w ogóle skrytykował. Mi się dostało, mBankowi się tam dostało i tak dalej. Ogólnie, ogólnie skrytykował w ogóle. I takich, takich ludzi jest dużo i nie są reformowani. Ja już się nauczyłem mieć dystans do tego, ale w social media, jeżeli kiedyś się będziecie nimi zajmować, jeżeli kiedyś będziecie robić coś takiego, to musicie być na to przygotowani. Już kończę. O, to jest na przykład takiego, taki fajniejszy hiderek grafika, to są nasze dzieci. Właśnie na święta takie coś przygotowaliśmy. Strasznie ciężko było zrobić tą sesję, musieliśmy dać im jakieś zabawki, żeby... Zobaczcie, co, co, co wybrał ten, ten, ten Mikołaj tutaj akurat. Ta piła mechaniczna mnie trochę zaniepokoiła. Szczególnie, że to jest moja córka i tak właśnie myślę, że kiedyś będzie się spotykała z takimi młodymi ludźmi. Ale co, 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 co planujemy w przyszłości? No bo musimy się cały czas, chcemy się cały czas rozwijać tak naprawdę.
I to też o to zapytam, bo ja bardzo często na blogu pytam ludzi, jaki chcecie, żeby był blog, co wam się podoba, co wam się nie podoba. Na przykład słuchajcie, który operator albo która firma, ja nie znam takiej firmy, która zdecydowała się w jasny sposób poprosić klientów o to, żeby przyznali negatywną nagrodę za coś, co było najgorsze. No właśnie Play takie coś wprowadził. My oprócz tego, że zapytaliśmy, co było najlepsze w tym roku, czyli tak naprawdę poprosiliśmy o wytypowanie nagrody, czyli Złotego Bloba, taka nazwa robocza. Z drugiej strony poprosiliśmy o zgniłą gruchę i było ponad, pod, pod, przeszło dwa tysiące ludzi głosowało na każdą z tych kategorii, więc jest to jakaś już próba reprezentatywna. I ostatnio była prezentacja nawet na zarządzie zgniłej gruchy, bo jeden z członków zarządu to przeczytał i chciał, chciał się temu przyjrzeć, chciał podzielić się z innymi kolegami, szczególnie tymi obcojęzycznymi, którzy nie czytają bloga na bieżąco. Więc tak naprawdę ja jestem nastawiony na taki naprawdę bardzo intensywny, otwarty dialog i, i czasem mi to wychodzi lepiej, czasem gorzej. Zastanawiam się nad moderacją. Mam bardzo dużo komentarzy, ale ja w przeciwieństwie do koleżanek z mBanku niestety czasem muszę, muszę usuwać pewne komentarze. To są komentarze w stylu te gnoje z call center albo coś takiego. Takie się zdarzają. Tam pracują ludzie, oni mogą popełniać błędy, każdy może popełnić błędy, ale na pewno nie zasługuje nikt na obrażanie tych osób, więc ja czasem komentarze, komentarze usuwam. Nie, na razie nie wprowadziliśmy moderacji, bo tak naprawdę Play stawia na wolność w swoim wizerunku. To jest taki trochę bełkot marketingowy, ale tak naprawdę dając wam nieograniczone rozmowy, nielimitowane rozmowy, tak naprawdę to jest nasza, to jest nasza strategia. I tak naprawdę to, że nie ma tej, tej moderacji, też jest jakąś wolnością. Gdybym wprowadził moderację, musiałbym non-stop tak naprawdę akceptować te, te komentarze, co jest bardzo skomplikowane. Na pewno to, co mi się podobało w tych wszystkich tutaj prezentacjach, czego na pewno brakuje na moim blogu, to są, to są inni ludzie z Playa. Nie sądzę, żeby udało mi się namówić kogoś do pisania czegoś, bo być może to by zmieniłby się język, zmieniłby się charakter, ale na pewno i ludzie też o to proszą, żeby więcej ludzi z Playa występowało w wywiadach, opowiadało o tym, co robią i to na pewno mamy zamiar w tym roku zrobić. No i co jeszcze? No i, i to też tutaj a propos kolega z T P opowiadał o, w zasadzie z grupy Orange, chyba już teraz opowiadał o tym, że spotykamy się z blogerami, czyli tak naprawdę wychodzimy poza ten świat cyfrowy, tylko stajemy twarzą w twarz. My od dwóch lat organizujemy spotkania z ludźmi, którzy piszą u nas i tak naprawdę na tych spotkaniach jest dużo ciekawego. Ostatnio przez dwa dni w Warszawie spędzaliśmy miło czas. Serdecznie Was zapraszam. Zapraszam Was do, do, do... Coś powiedziałem nie tak? Tak. Jeździliśmy autobusem takim brytyjskim po centrum Warszawy i jak myślicie, co wszyscy blogerzy krzyczeli pod Pałacem Prezydenckim w środku nocy w tym autobusie? No, byliście tam? Nie, nie pamiętam.
Tak to jest. Także ja bardzo dziękuję jeszcze raz za wyróżnienie. Naprawdę jest to dla mnie wyjątkowa nagroda właśnie z tego powodu, że głosowało tutaj kilkadziesiąt czy więcej studentów, osób takich naprawdę autentycznych, bo, bo tak jak powiedziałem, eksperci się przyczepią do mojego języka, eksperci się przyczepią do tych headerów, eksperci się przyczepią do, do tego, że nie ma kategorii, a ja i tak będę dalej robił swoje, bo ja nie chcę robić strony internetowej, to ma być blog. A jeszcze taka ciekawostka tylko a propos tej prezentacji o, o, o zatrudnieniu. To jest super narzędzie, powiem wam, do docierania do właściwych grup takich kandydatów, bo na przykład na innych portalach jest, jest mnóstwo tych ogłoszeń, a tutaj pisząc, szukając tego testera, dostaliśmy w tym momencie ponad dwieście C V, które są w większości bardzo interesujące. To są ludzie, którzy dokładnie to przeczytali, którzy wiedzą, o co chodzi, więc jest to bardzo skuteczne narzędzie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.